Witam wszystkich serdecznie. Jeszcze muszę głośność maszyn może zmniejszyć. Utworzyło się takie cudo <clears throat> Agromasz z hydropakiem i taki mały teścik. Jak widać, uprawa ziemi jest, jeszcze wałki muszę i parę innych rzeczy porobić, bo się wałki nie kręcą. I co teraz podjechać pod tego? Ła. O, ten Poznaniak się kręci. Przełączamy się na kultywator, potem na hydropak i klawiszem M. Nie, znaczy nie, tu można opuścić. O, V jak się podniesie i ten. A na przykład jesteśmy na kultywatorze, to robimy M i wtedy nam się o, podnosi w ten sposób. Coś takiego, także wszystko działa jak należy. Niedługo będzie w Dowlandzie. Do usłyszenia. Cześć.